Cześć, widzę w kolejnym odcinku na tym kanale i myślę, że większość mojej starej widowni, już takiej naprawdę dość starej, kojarzy makietę Hoth oczywiście, która została przeze mnie wprowadzona na początku tego roku, właściwie już z końcówką poprzedniego roku miałem takie małe plany co do niej. No i ta makieta odniosła naprawdę u mnie bardzo duży sukces, przez to po prostu stoi na tej półce już przez praktycznie cały rok i naprawdę cały czas po prostu staram się ją sprzątać, oczywiście dodawać nowe rzeczy i tak dalej, ale jako że teraz mamy święta, to już pewnie tutaj zauważyliście, wprowadzam po prostu taki klimat świąteczny właśnie na makiecie Hoth. No i teraz to sobie omówimy po prostu w dzisiejszym odcinku, bo właśnie bardzo dawno nie było odcinka z makiety Hoth i zdałem sobie sprawę, że ostatni był chyba właśnie jakoś pod koniec stycznia nawet, więc no dawno temu. Ale ogólnie to też był odcinek dla wspierających właśnie z makiety Hoth, ale no nie wszyscy po prostu go widzieli, no bo tylko ci, którzy wspierają ten kanał, więc jeżeli chcesz dołączyć do ich grona, to oczywiście wiesz, co masz robić. Ale no właśnie takiego odcinka dla wszystkich z makiety Hoth dawno nie było, więc właśnie dzisiaj to zmienimy, także zapraszam Was do oglądania. No i moi drodzy, zaczynamy eksplorować sobie naszą makietę Hoth. Oczywiście jako taki mały epilog powiem Wam tylko, że właśnie sama makieta jest usadowiona oczywiście na mojej szafce, która jest nad moim biurkiem. Początkowo miała się ona znaleźć tutaj, w tym oto miejscu, aczkolwiek po pierwsze też tutaj po prostu no, mam dużo innych fajniejszych rzeczy po prostu i też przy okazji tutaj by się nie zmieściła przez to, że AT-AT jest nieco za wysokie, a tutaj po prostu jest idealne na to miejsce, ponieważ tutaj, tutaj oraz tutaj są rozlokowane niektóre rzeczy. Zaczynamy sobie właśnie od tej bestii oczywiście, czyli AT-AT, jednego z moich ulubionych i największych zestawów właśnie LEGO w mojej kolekcji. Co do jego tutaj oczywiście pewnie już zauważyliście, że mamy tutaj taki bardzo świąteczny właśnie klimacik widoczny. Po pierwsze tutaj czapka Mikołaja, którą zbudowałem z własnych elementów, no i potem w ogóle skapłem się, że tak jakby ten pomponik powinien być jakoś tak bardziej w sumie na dole, coś takiego, ale po prostu to ma być takie, wiecie, symboliczne, głównie o to chodzi, żeby tutaj był kolor czerwony i biały, haha, Polska, wiecie, biało-czerwony, nie? Ale po prostu chodzi o to, żeby to była taka widoczna czapka Mikołaja. Myślę, że w miarę to się udało, jest troszkę kanciasta może, no ale i tak mi się podoba. Po prostu ważne to jest, żeby to się po prostu tutaj trzymało jakoś, bo to nie jest przyczepione, tylko właściwie jest tylko tutaj na takiej zasadzie tutaj położone powiedzmy i chodzi mi głównie o to, żeby właśnie tutaj to trzymało i żeby w miarę ładnie właśnie jako taka czapka Mikołaja powiedzmy prowizoryczna wyglądało, żeby to było takie, wiecie, po prostu symboliczne. Tutaj spada troszeczkę śniegu, ponieważ oczywiście no makieta Hoth cały czas jest w śniegu, aczkolwiek tutaj właśnie mamy takie bardziej świąteczne właśnie śnieżne wykończenia. Mamy też tutaj <laughs> oczywiście taki wieniec, można powiedzieć w sumie, albo jemiołę nawet. Może jacyś szturmowcy będą mogli się pod nią pocałować, zobaczymy. A tutaj oczywiście na górze mamy dwóch śnieżnych szturmowców, którzy zbijają sobie no, pionę i piją sobie taką pyszną herbatkę, bądź też po prostu czekoladę na gorąco, oczywiście w tym mrozie.
No a nieco niżej taka symboliczna choinka, zrobiona oczywiście przez ojca i syna. Przez to, że obydwoje czy nie są zbyt w tym dobrzy, to tutaj właśnie wyszła ona taka dość troszeczkę tutaj kanciasta i taka, można powiedzieć, bardzo chuda, aczkolwiek dekorowali oni ją i przycinali swoimi mieczami świetlnymi, więc wiadomo czemu taka <laughs> właśnie jest. A ma również kilka bombek właśnie oraz tutaj oczywiście wykończenie bardzo brutalne, czyli tutaj po prostu ostrzem, jako taką złotą gwiazdką. I użyłem tutaj minifigurki Dartha Vadera z poprzedniego roku, po prostu z kalendarza adwentowego. A właśnie, że nie, mała poprawka, ponieważ w zeszłym roku był ten Mando, a tamten właśnie Vader pochodzi sprzed 2 lat. Jezu, ale ten czas szybko leci. Właśnie z minifigurki Dartha Vadera w tym sweterku, a Luke po prostu ma ten strój z Land Speedera, nie, Snow Speedera, tylko właśnie tutaj ma włoski i te okulary tak troszeczkę podniesione do góry. No i teraz przenieśmy się na tutaj główną część makiety Hoth, która właśnie jest taką, powiedzmy, bazą rebeliantów, ale teraz jest takim bardziej jarmarkiem, takim pasażem po prostu handlowym, można powiedzieć. Tutaj się po prostu najwięcej rzeczy dzieje. I zacznijmy sobie od tego, że z tyłu jeden właśnie z wojowników rebeliantów nie do końca kuma, dlaczego oni nie walczą, tylko właśnie są tutaj w pokoju, no bo zobaczcie, że jest on z tego powodu bardzo zdziwiony i jeden ze szturmowców śnieżnych już mu tu właśnie tłumaczy. A tam z tyłu jeszcze mamy działko, którego właśnie teraz już nie użyję, ponieważ tam nie walczą. Następny szturmowiec lekko podkurzony właśnie tutaj, że podkurzony, takie słowo w ogóle istnieje, nie wiem, ale po prostu wkurzony o to, że tutaj <laughs> ta walka się kończy, razem ze swoją bronią po prostu idzie sobie stąd jak najdalej po prostu od tej makiety, żeby nie walczyć tam i żeby po prostu go jakoś emocje nie pożarły. Następnie oczywiście mamy kolejną scenkę, w której rebeliant popija sobie kawusie razem z jednym ze śnieżnych szturmowców. Tutaj mamy do czynienia z taką sytuacją, w której właśnie jeden z wojowników chciał walczyć, a okazało się, że żonka mu dzwoni właśnie na telefon, że ma wracać do domu na święta, bo dziecko się niepokoi. Następnie mamy kolejnego szturmowca, który tutaj sobie ochoczo <laughs> paraduje z taką oto watą cukrową na patyku, ponieważ kupił ją właśnie na jarmarku. Mamy też jeden ze straganików, który właśnie sobie tutaj zbudowałem i wygląda on tak. Jest on właśnie tutaj przyozdobiony takimi elementami, bo jest to właśnie taka, można powiedzieć, budka, w której można sobie kupić takie rzeczy, które też są po prostu z serii Lego City, powiedzmy. Jest właśnie taka tutaj podseria Vita Rush i on tutaj sprzedaje sobie właśnie taki napój. Mamy też właśnie ozdobiony tutaj u góry taki szyld, są też jakieś dwa światełka i tutaj oczywiście takie, można powiedzieć, zaśnieżony po prostu daszek. I też sam szturmowiec ma właśnie koszulkę z Vita Rush, więc takie coś właśnie tutaj uczyniłem. No i tutaj właśnie jeden z rebeliantów, właściwie rebeliantka, będzie sobie coś u tutaj tego szturmowca kupowała. Następnie mamy też kolejnego szturmowca, który zjada się takimi chińszczyznami, które właśnie pochodzą z serii Lego Monkie Kid. Użyłem tutaj właśnie tej różdżki jako pałeczki. I mamy tutaj również taką właśnie cukrową laskę, bardzo właśnie kojarzącą się ze świętami. I tutaj właściwie jeden z moich ulubionych pomysłów jest tutaj właśnie zawieszenie tego typu lampek świątecznych, które to zrobiłem za pomocą po prostu takiego długiego czarnego sznurka, powiedzmy, oraz takich właśnie lampek na takich złotych elementach.
Idąc nieco dalej, mamy kolejnych szturmowców, tutaj jeden właśnie zajmuje się tutaj taką sprzedażą po prostu owoców i warzyw, w środku jeszcze mamy jabłko i z tego co pamiętam jakiś liść czy coś takiego. Mamy też dalej jednego szturmowca, który właśnie dalej nie wie co robi, tylko po prostu będzie chciał walczyć. I mamy też dwóch kolejnych, tutaj jeden ma nawet sweterek z BB-8, czyli z droidem <laughs> jego wroga, a drugi ma taką fajną parasolkę. No i Chewbacca też tam już leci oczywiście do rebeliantów, by świętować razem z nimi święta. I mamy również oczywiście AT-ST, który tutaj bardzo długo już stoi, a z niego wychyla się tutaj jeden z właśnie z pilotów AT-ST z wesołą nowiną, że są święta i ma również taki jakby kij, ozdobiony właśnie również tutaj takimi lampkami powiedzmy. A z kolei na ostatnim punkcie właśnie makiety Hoth, tutaj na takim małym skrawku przy ścianie po prostu tutaj takiej, co po prostu najmniej widać tego właśnie ujęcia. Mamy tutaj właśnie lecącego na śmigaczu jednego ze szturmowców, właściwie Scout Troopera, który to czyta sobie książeczkę i nie zważając właśnie na to, co się dzieje. Mamy też rebeliantkę, która popija sobie jakiś soczek, coś po prostu z puszki i też będzie niosła właśnie takie lampki właśnie również, żeby przyozdobić tam to jeszcze bardziej. I mamy też tutaj takiego <laughs> choinkowego, świątecznego droida oczywiście, który właśnie jest ozdobiony lampkami, tak samo zresztą jak te dwie małe punkty skalne. No jak już pewnie zauważyliście, właśnie tam dużo elementów odjąłem z tej makiety, typu jakieś działka i lasery i tak dalej, oraz niektóre torsy. Po prostu dałem sobie do takiego małego właśnie tej przegródki, w której to właśnie składuję sobie bronie i tak dalej, do makiety Hoth. Kiedy po prostu święta się skończą, kiedy będzie już etap właśnie przejściowy na styczeń, po prostu sobie to przebuduję z powrotem i może nawet coś pozmieniam, więc oczywiście też z tego prawdopodobnie odcinek powstanie, ale żebyście to po prostu mieli na uwadze, że oczywiście tego wszystkiego tam gdzieś nie wrzucam do innych klocków i tak dalej, tylko daję sobie to do mojego segregatora, który właśnie kupiłem jakiś czas temu i był to naprawdę świetny zakup. Zresztą o nim też był po prostu oddzielny odcinek, więc jeżeli jeszcze go nie widzieliście, to wbijcie i po prostu sobie nadróbcie. No i tak właściwie to tyle w sumie w tym odcinku. Chciałem wam po prostu pokazać, jak przyozdobiłem moją makietę Hoth właśnie w takim świątecznym klimacie. Oczywiście możecie napisać w komentarzu, jak wam się podobał po prostu ten odcinek, jak wam się podoba właśnie tutaj rozmieszczenie tych wszystkich rzeczy i co byście zmienili, bo ja jestem po prostu zadowolony z tego w 100%. Udało mi się uzyskać ten klimat, który właśnie chciałem, żeby to po prostu tak fajnie właśnie świątecznie wyglądało, żeby to miało właśnie ręce i nogi. Chciałem też ogólnie zrobić wakacje, nawet wakacje na makiecie Hoth, ale wtedy to by było bez sensu, bo tam już by nie było śniegu, wszystko trzeba by było rozmontowywać i tak dalej. A tutaj właśnie taki świąteczny klimat dało się uzyskać w bardzo łatwy sposób, przy użyciu zaledwie kilku elementów i po prostu dobrego pomysłu. Także jest to właściwie jeden z elementów moich świątecznych właśnie ozdób w moim pokoju na ten rok. Jeszcze kilka właśnie planuję, dlatego też odcinki z tego też się będą pojawiały, bo tak jak oczywiście informowałem Was w odcinku w bodajże czwartek, po prostu teraz odcinki będą takie mocno świąteczne i będą się one pojawiały właśnie w przeciągu grudnia, więc to było w sumie na tyle w dzisiejszym odcinku. Dajcie oczywiście znać w komentarzu, czy Wam się ten odcinek spodobał i czy właśnie wystrój tej makiety Hoth się Wam spodobał. No i widzimy się oczywiście w kolejnych świątecznych, czy też po prostu zupełnie innych odcinkach na tym kanale, także cześć i widzimy się w kolejnych materiałach. No, to cześć.